Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić kozacki awatar, który w stylu Robloxowym. Także zaczynamy. Krok pierwszy. Wpisujemy green screen w wyszukiwarkę. Oczywiście w Roblox Studio. Wtedy wybieramy to, wtedy wybieramy tą teksturę. I proszę bardzo, mamy nie, mamy nie, mamy całą mapę w green screenie. Jak mamy już to zrobione, to, potrze- to potrzebujemy plugin Load Character Pro. Niestety ten plugin kosztuje dwadzieścia pięć Robuxów, dlatego że jest jego... Przepraszam, jest jego darmowa kopia, która jest za darmo i wygląda tak jak prawdziwy, pra, wygląda jakby to był prawdziwy plugin. Niestety ten plugin to jest po prostu zwykły fake, ponieważ jest po prostu, ponieważ jest w nim wirus. Dobrze, ale jak mamy już to zrobione, to wtedy wpisujemy ni-, wasz nick w Robloxie, na-, czyli mój, jest, to, mój to jest widelec. Wtedy dajemy, wtedy klikamy to i proszę bardzo, mamy nasze, naszą postać. No i teraz usuwamy baseplate'a i teraz wchodzimy w home. I teraz, uwaga, usuwamy wszystkie, po, wszystkie części, wszystkie części postaci oprócz głowy, bo głowa będzie miała tu kluczowe znaczenie. Wtedy usuwamy jeszcze inne czapki niepotrzebne. I dobrze, jeszcze usuwamy human, jeszcze usuwamy tutaj face i usuwamy humanoida, żeby nie było widać nazwy. I proszę bardzo, mamy i teraz już mamy postać zrobioną. No i teraz klik, teraz się ustawia, teraz się ustawiamy. Gdzieś tak o. I teraz wchodzimy w view i dajemy, i dajemy screenshot. Wtedy jak, jak macie włączony output, który można włączyć tutaj, to wtedy wyświetli wam się takie co, wyświetli wam się tutaj takie coś i wtedy to już jest informacja, że wszystko poprawnie się załadowało. I teraz wchodzimy w ten folder. No i mamy już wszystko zrobione. Jedyne, co musicie zrobić sami, to, przegra-, to przegrać, to przegrać ten awatar do YouTube'owego awatara. No i to był taki krótki poradnik. Ja się z wami żegnam, pa pa, cześć!